Niezapomniane historie o kobietach to projekt, który zaprasza do podjęcia twórczej refleksji na temat obecności bądź właśnie nieobecności kobiet w historii. Razem ze Stowarzyszeniem Pedagogów Teatru, zainspirowani naszą nową siedzibą w Liceum Hoffmanowej na ulicy Emilii Plater, zaczęliśmy się właśnie zastanawiać nad tym, czy herstorie nie są wspaniałym materiałem na, na warsztat i na wspólne rozważanie na bardzo ważny dla nas temat.
Siła, odwaga, solidarność!
W naszych działaniach inspirujemy się biografiami kobiet, które działały w różnych obszarach, w kulturze, w nauce, w sztuce, w sporcie. I przyglądamy się nie tylko temu, co robiły, ale też co dodawało im siły i co pozwalało im prowadzić swoje często bardzo pionierskie działania w często bardzo trudnych warunkach, które także wynikały z tego, w jaki sposób traktowane były wówczas kobiety.
Ja wierzę w opowiadanie historii. Teatr opowiada historię. Podczas warsztatów, które tutaj prowadzimy, wspólnie odkrywamy historię i opowiadamy ją na nowo, używając teatru. Historię o kobietach, historię o naszym społeczeństwie, o naszym kraju, o naszych wartościach. Stwarzamy przestrzeń do tego, żeby różne osoby, które tutaj przychodzą, mogły spojrzeć na historię po swojemu. Nie tylko tak, jak jest ona zapisana w podręcznikach w szkole podstawowej czy w szkole średniej. Historia ma wiele wymiarów: społeczny, kulturowy, ekonomiczny, polityczny, kobiecy, nie tylko męski.
Jesteś ważna, twój głos jest ważny.
Na naszym stosunku do wyboru innych opiera się cała nasza siła, która jest kluczem do wszystkiego.
Proszę, spróbuj zobaczyć mnie. Ja spróbuję zobaczyć ciebie.
Twój głos może wzbogacić innych, może być przy, przełomowy, może też wyzwolić odwagę u innych.
Dla mnie projekt Niezapomniane ma takie dwa wymiary. Wymiar osobisty i wymiar takich refleksji, wiedzy, historii.
I ten osobisty zaczyna się od tego, że jakieś parę miesięcy temu zaczęłam szukać historii swojej babci, prababci Marianny, bo okazało się, że we wszystkich drzewach genealogicznych, które mamy, nie ma ich dużo w mojej rodzinie, jakby ślad o mojej babci Mariannie zaginął. I włożyłam sporo pracy w to, żeby odnaleźć tę babcię. Nie ma jej zdjęć, nie ma jej nigdzie w żadnych rocznikach, w parafialnych, jakichś różnych zapisach i księgach. I jakiś ten osobisty wątek okazał się dla mnie bardzo ważny właśnie w odkrywaniu historii różnych kobiet, które, no właśnie, które są bardzo obecne w takim życiu codziennym, a bardzo trudno jest potem odkryć ten ślad po nich już po czasie, nie wiem, po stu latach, po pięćdziesięciu.
Wyobraźmy sobie teraz, że nasza dowolna ręka, lewa albo prawa, jeden palec z tej ręki, z tej dłoni zamienia się w marker, w pisak, we flamaster jakiś. Taki wasz ulubiony. Pomyślcie sobie, jaki to jest kolor, jaki ten flamaster, pisak ma kolor. I wyobraźcie sobie, że możecie malować w tej przestrzeni tym flamastrem, co tylko chcecie.
Ja mam poczucie, że dzięki temu projektowi Niezapomniane historie o kobietach sama się dowiedziałam bardzo dużo na temat postaci, o których wiedziałam coś, ale niewiele. I to, że udało nam się wspólnie dotrzeć do czasem bardzo nieoczywistych informacji, pokazało mi właśnie, jak wielowymiarowe są to osoby i jak dużo jeszcze przed nami, ile jeszcze możemy się dowiedzieć, ile jeszcze dzięki nim możemy dostać energii, inspiracji do działania, przykładu, bo mam poczucie, że to jest początek drogi, a nie, a nie koniec.
Ja się bardzo cieszę, że robimy to razem, bo to jest nasza sprawczość też, nasz wkład w edukację, w pedagogikę teatru, w teatr, w społeczeństwo.
Mhm.
Ach.
Jest to super ważne, żeby o tym mówić.
<laughs>
<laughs>